Bez kitu. Zostaw łapkę pod górę. Gdzie jeździsz, kurwa? Ci zaraz zapiszę, kurwa, w notesie. Żartowałem, żartowałem, tylko nie... O nie, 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 nie. Pytam się, gdzie jedziecie, bo fajną furę macie.
Kurwa, mi hermano to...
Ha.
Mhm, tak, sí, vato.
Bueno, bueno, bueno farnista. Ja i mój ziomal jesteśmy tutaj z osiedla, szukamy roboty, może macie coś, co?
Tutaj... <laughs> Pod klubem, a ty nie jesteś przypadkiem z jakiegoś klubu, vato? Bo masz taką kurwa kamizelkę.
To co byś chciała, amigo?
Nie, ze śmietnikiem zajebałem, stary, łażę po śmietniku, wyszedłem dopiero z poprawczaka.
Poprawczaka to ile ty masz lat, vato?
Szukamy dorobku.
No mam 32, ale w papierach mi się jebnęli, kurwa, bo <laughs> jestem z Kolumbii, se 16 lat wjebałem w dowodzie, nie? Ja mam 30, kurwa, 2, rozumiesz, o co chodzi? I wjebali mi do poprawczaka.
Madre mia.
No wdupcyli mi na 6-7 miesięcy, wyszedłem dopiero teraz i po śmietnikach łażę.
A wy...
No łańcuch to jest normalny, zwykły, wiesz, rowerowy zajebałem. A kurtka to jest chyba jakiegoś rockmana. Szukamy roboty z moim przyjebanym kolegą, kurwa, Glinstonem.
Przyjebanym!
No jest mega przyjebany, naprawdę, jest mega przyjebany, no. Ale dobra, do rzeczy, do rzeczy.
Dobra, vato, poczekaj.
Macie jakiś szmal ogarnąć?
Poczekaj.
Możemy wszystko, dawać dupy, pucować lachy, dealować,
Poczekaj, zaparkuję.
Poczekaj, poczekaj.
kurwa, koksem. Dobra, czekamy, jasne.
Chwilę, poczekaj, zaparkuję, vato.
Poczekaj, poczekaj, a ile...
Spokojnie, Flinston, robię to dla naszego dobra, to wszystko dla rodziny.
Dobra.
Wszystko dla rodziny.
Wtopmy się w ich otoczenie.
Tak, tak,
Zróbmy to dla dobra narodu.
dokładnie tak.
Przecież gadaj tu ochroniarz stoi.
No tak, ale pewnie nas weźmiecie w ciebie na zołog i nas przekopiecie, już to znam.
Nie, amigo.
Oczywiście, vato.
Tranquilo.
Tranquilo, vato.
Tranquilo? Nie mam... Że tran? Tran jest z ryb. Chcesz kilo tranu? Mordziu, ja w tym interesie nie siedzę.
Tran?
Po swojemu spokojnie.
<laughs> Okej.
Słuchaj,
Okej, dobra.
co, zioło by cię interesowało?
I zioło?
O.
<laughs> Ale no nie, ja nie mam
<laughs> Tak!
Pozdrawiam 20 zł.
pieniędzy. Jesteś tak, ale ja nie mam tyle pieniędzy, ja chciałem po prostu popracować.
No to
Dobry stafik, rozumiesz?
Coś mocniejszego,
widzisz,
Jeden z
panowie?
widzisz, widzisz,
najlepszych.
Coś mocniejszego!
mocniejszego też da się załatwić, vato, ale nie od ręki.
Ale nie, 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 spokojnie, spokojnie.
Czekaj, poczekaj, bo tutaj panowie na razie pesos nie mają.
Ale nie, vato, wiesz, możemy się dzielić 50-50 i tyle, vato. Wiesz co chodzi?
No tak, tylko my mamy przy sobie niecałe 200 dolców razem.
O.
Moglibyśmy się umówić na przykład na jakąś małą porcję na początek. My byśmy to pogonili, nie, na luzaku, a potem byśmy się jakoś rozliczyli, nie?
Mhm. No dobra, vato, tranquilo.
Tranquilo.
Dobra, to daj mi do siebie kontakt.
Jasne, jasne, kontakt. Już, czekaj, tutaj telefon, bo wiesz, że się nie znam, kontakt.
Mhm. No problema. 326 dalej.
326 340 i 9 na końcu.
Mhm. Gracias, jak ci zapisać jakieś imię? Ksywka, vato.
I na mnie mówią LOG. LOG, Logan Kapuczino.
Dobra.
Tutaj kawę?
Znaczy nie wiem, czy od kawy, ale mówią na mnie cappuccino.
Jakiej kawy, Watto, co ty gadasz? Dobra, tak czy jak, to za niedługo się odezwę. Jak coś, to w kontakcie.
Jasne, jasne. Tylko jak mówię, my nie mamy szmalu, my nie mamy szmalu.
A panowie jak się nazywają?
Na spokojnie, podzielimy się pół na pół.
Tranquilo, Watto.
Świetnie, a okej.
To się dogadamy. Si, tranquilo.
Si, zajebiście. No to elegancko.
To jest wszystko do nauki. Dobra.
Huertafino, do zobaczenia, kurwa.
Hasta luego.
Starałego. Masz małego, a twój stary, kurwa...
Slabego.
A, nieważne. Widzisz, Flinston, ty pierdolisz jakimś, kurwa, złomie, jakimś polowaniach, a to trzeba już działać, już działać.
Mamy już zwierzynę na widelcu.
Chodź, skoczmy do burdelu. Słyszałem, że są dobre panienki.
To nie można tak, to jest przeciw mnie.
Stary, jak chcesz być policjantem, no to nie wchodź, to zostań na środku.
Ja nie wchodzę.
Chodź, Glinston, nie... Dawaj, Glinston, nie pierdol. Pamiętaj, jak chcesz łapać złych ludzi...
O, nie mogę, bo zaraz oszaleję.
Ale to posłuchaj mnie uważnie, jak chcesz łapać złych ludzi, musisz chodzić w złe miejsca.
O kurwa, zestrzeli!
Gdzie ty... O kurwa.
Zaraz wystrzelę.
O, telefon. Nie, to chyba oni.
To...
Kłaniam się nisko. Logan Kapuczino z tej strony. Kto mówi? Słucham.
Osoba, z którą przed sekundą gadałeś o pracy, Watto.
A, witam, witam, oczywiście, pamiętam, kłaniam się nisko. I jak tam nasze sprawy biznesowe?
Że właśnie chciałem cię gdzieś zaprosić. Wiesz, gdzie jest Roy Lowenstein Boulevard i gdzie przecina się z McDonald Street?
O, wow, topografia miasta to jest, można powiedzieć, moja noga. I to ta lewa. Nie wiem, kurczę, wiesz co, my pod tym klubem jesteśmy i nie mamy niestety transportu.
Dobra,
To może po nas przyjedziecie?
to za chwilę podjadę.
Świetnie, do zobaczenia.
Dobra, za chwilę podjadę.
Zaraz będą chłopy z ziołem.
Będą?
Tak, ja poszukam jeszcze w śmietniku może czegoś.
Narkotyki, narkotyki, mamy ich.
Chyba że pan chce jeszcze coś dorzucić jako napiwek.
Może coś do jedzenia znajdę. 7 dni nic nie jadłem, tylko ciućkołem polca. Harałem do szklanki, a potem to piłem, myślałem, że to woda. Proszę, kurwa, zostaw mój śmietnik, kurwa.
Posuń się. Mój.
Dobra, słuchaj, muszka, ty masz może zajechać $30, obstawić, bo my nowi jesteśmy, mamy przypał.
No.
Albo zaraz moi, kurwa, hiszpańscy koledzy się przejadą na twojej, kurwa, białej dupie. Nie, no tego nie powiedziałem, to był żart.
Amigo, amigo, ja też jestem z Meksyku, więc...
A, no i kurwa, szefuja gra,
Amigo, kiełbasa, kiełbasa.
No i
sorry.
Dobra.
hola, ¿cómo estás, amigo?
Como estas? Jasne. Dobra, to my będziemy spadać.
Bien, muy bien bym stwierdził.
On mnie podzieli.
Jak ty miałeś?
LOG, LOG, El Puerto.
LG. O.
Mówią do mnie Bestos. Bestios, że jestem bestialski.
Madre mia.
No, nie mam, można powiedzieć, ograniczeń.
Jesteś bestialski, Watto?
Tylko panowie, ja nigdy nie dealowałem ziołem, ja nigdy nie dealowałem ziołem.
Ważne, żebyś dobrze sprzedawał.
I don't know, kurwa, what it is, yeah, you know.
Słuchaj. Kilka wskazówek, poczekaj.
Aha.
I teraz tak. Na razie masz 10 gram.
10 G to sporo tematu.
10 gieta. Po sprzedaniu 10 gieto wtedy przychodzisz do mnie albo dzwonisz do mnie. Najlepiej jak zadzwonisz, podjadę i ci dostarczam.
Aha.
Druga kwestia, jeśli będzie meta, no to wtedy dostarczymy ci metę.
Okej, okej.
Si, Watto, i mogę cię zmotywować jedną rzeczą.
Jaką?
30 naboi w magazynku, Wattu. To jest twoja motywacja.
Wow! O, świetnie, ale że co, dostanę je? Te 30 naboi, czy z klamką?
Nie no, amigo, nie stresuj.
Nie, bardziej chodzi o to, jak postanowisz zejść na złe tory, Wattu.
A, o to nie, ja zawsze na dobrych torach. Mój stary był tramwajarzem, zawsze do pętli dojeżdżał, to spokojnie.
Dobrze.
Dobra, czyli mówisz tak, jaranda, tak? Tylko kurka wodna, tylko od ciebie bierzemy, okej. A to zioło
Dobra.
Najwięcej ludzi tam chodzi.
dostanę?
No, z koledzy dałem, z
Ja mam, podzielę się.
A, okej, dobra.
Dobra.
A mógłbym jeszcze od pana numer dostać?
No, dobra.
Na razie, brachu.
Putacino! Kurwa, jak on to gadał? No, śmietniczek. Dobra, Flintstone, skoro masz temat, idź to pogoń, a ja tu pokręcę się po dzielnicy.
Co? To tylko szkoda jedzenia.
Wattu.
Mam to pogodzić na komendę, tak?
No nie no, pogonić z nim, żeby zdobyć ich zaufanie.
Jak?
No, sprzedać to po prostu, dali ci przecież temat, nie?
No, boję się. Nigdy tego nie robiłem, to jest bardzo nielegalne i może się źle skończyć. Ja jadę na komendę.
Tak, jasne. Nie, no nie na żadną komendę, nie że na żadną komendę. Napisałem chłopom, że za godzinę będzie temat sprzedany.
Może zarobimy na swoje pieniądze i damy im.
Dobra. Nie no, posłuchaj mnie, Flintstone, no spokojnie, zrobimy tak.
O, jedzie, jedzie! Proszę pana!
Proszę pana, to on! Ma jaranie przy sobie, 10 gieta, widziałem kurwa jak kupował od Meksykańców. Ten gość, przeszukajcie go.
Jak to?
Ma dychę przy sobie, kurwa, tematu chciał mi, wciskał mi to.
Nie no, nie mam.
Powiedział, masz zajaramy, potem ci metę skołuję.
Nie, nie no.
Wziął to przed chwilą od hiszpańskich chłopów.
Tak, panowie, mam rozumieć, że pan
Przeszukajcie go, przeszukajcie go, chama jednego.
Co tam robimy?
Cały czas mi tylko szarpał mnie za kamizelkę i tak, chodź, naćpaj się, naćpaj się, mówię, daj
jest osobą zgłaszającą, tak?
O, moje serce.
mi spokój. Dobrze, że w ostatnim momencie zadzwoniłem na policję.
Nic nie mam. Nie, no naprawdę nie.
Jak nic nie masz, to pokaż kurwa kieszenie.
Pana zgłaszającego poproszę ze mną.
To ja.
Dobra.
Dobrze, mam. Mam marihuanę.
Podejdź.
Mam marihuanę.
Ile tego jest?
Dostałem od gangsterów.
Ile tego jest? Dobrze, ile tego jest?
Witam serdecznie.
Proszę pana dokument tożsamości. Dzień dobry, dzień dobry.
Wygląda
Ja spokojnie pani mi powie, co się wydarzyło.
Proszę bardzo. No nic, jak zwykle grzebałem sobie w śmietniku i nagle ten siwy do mnie podszedł i powiedział do mnie tak.
30 co?
A siema, nie chciałbyś czegoś?
10 jak to bardziej.
A ja mówię, że czego? Że pomocy, że wody? O, nie, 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 mam coś lepszego. Ja mówię, o co chodzi? Mam jaranie. I pokazuje, wyciąga torbę z jakimiś zielonymi krzakami, kurwa, jakimiś orzechami.
Dobra.
Ja mówię, panie, nic nie chcę. On mi łapie za rękę i tak, weź to lepiej, stary, bo to ci nic nie stanie. Mówię, o co chodzi? Wyczerpałem rękę, wziąłem i szybko napisałem do was SMS-a. No i się zjawiliście. Taka historia.
Okej, czyli próbował pan to wcisnąć, tak?
Tak, próbował wcisnąć narkotyki, a wiem, że mój...
Dobra, ktoś to widział?
I co?
Mamy ich
No kurwa, ja to
Pan
w
widziałem!
zawołał, więc
<laughs> Pyta się, czy ktoś to
A z kim wy macie?
musiałem do 15.
widział, no ja to widziałem!
Interwencję tutaj mamy.
Ale z jakiego powodu?
Facetów w kierunku klubu.
Ej, słuchaj, ty, bo czekaj, ty robisz interwencję teraz ze mną, czy z wywiad z ruskim?
Proszę pana,
Nie proszę panu mi to tylko, wiesz, no robotę swoją wykonuj.
na początku proszę się uspokoić.
Ja jestem bardzo spokojny.
Dobrze.
Jakby co to kamery mamy tutaj. Tam i tam.
No.
No, było ich dwóch, naprawdę.
Wiecie.
No to okej. Dobrze, spokojnie.
Mieli broń.
Jaką?
Jaką mieli broń?
A ja nic nie wiem, ja żadnej broni. Nie wiem, co ty w ogóle gadasz. Ja pierwszy z tego siwulca na oczy widzę.
Nie. Tak, nie znam go. Nie, ja po prostu nie wiem. Dobra, to ja sobie pójdę.
O, muzyka Polsce. Halo, halo. Wróci pan tu.
Proszę pana, może pan coś widział?
Słucham?
Może pan coś widział? Szukamy narkotyków. Kurwa, <laughs> ale za koła ci wyjebało. <laughs> A, w sumie masz 80 lat, no to.
Dobra, proszę pana, dziękuję za zgłoszenie.
Proszę bardzo, no mówię, takich gości trzeba od razu odciąć od społeczeństwa, moim zdaniem. Odciąć od społeczeństwa, bo to od marihuany się zaczyna, potem dzieciaki łapią po szkole i nie wiadomo, co z nimi robią.
Też jestem takiego zdania.
Po prostu takich to zakuć, przekopać dobrze i tyle, no.
Dokładnie tak.
Tyle bym powiedział.
Dokładnie, dokładnie. Dobra, to dziękujemy za zgłoszenie.
Salut i mam nadzieję, że wszystkiego dobrego. Pamiętajcie, Logan Kapuczino będzie wam pomagał. Jeszcze nie raz. Do widzenia.
Do widzenia.
Teraz lekcja RP. Słuchajcie, zrobiła się niezła awantura, niezły kwas.
Co się stało?
Ten siwy, co mu daliście temat, dychę tematu, kurwa, rozkmincie, że psy go zawinęły.
No.
Pod klubem Unicorn, pierdolnęły go psy. Ani tematu nie ma, ani pieniędzy, kurwa, jeszcze go zawinęły te psy. To jest jakiś jebany nieudacznik, ja z nim nie współpracuję. Ja mogę dla was zrobić, ale daliście temat chłopowi temu, co nie trzeba. Daliście dychę, daliście tematu chłopowi.
Tranquilo, gdzie jesteś?
Jestem pod Unicornem, psy go zawinęły, on się w ogóle chciał rozpierdalać na was, nie? Tylko powiedziałem mu, że to ty kurwa robisz, to ty kurwa gadasz. I zawinęli go, nie wiem, co z tego będzie, ale on chce się na was rozjebać, to jest jakaś konfitura ciężka. Jestem pod Unicornem tu w okolicy, nie? Nie wiem, co robić.
A masz furmanę?
Co mam?
Samochód.
Nie mam furmany, nie mam.
Nie masz. Dobra, poczekaj, bo będę musiał wskoczyć po wytrych do mój amigo.
Na spokojnie, nie spieszcie się, nie spieszcie się, nie? No, ja tu wszystko ogarnę. W kontakcie, jak ktoś odzwońcie. No i co? No i kurwa. Tymka se puszczę, kurwa, za Unicornem i chuj. Przynajmniej pierwszego kryminalistę już siedziałem, kurwa, wsadziłem do tego, do więzienia. Mam już pierwszego kryminalistę pierdolniętego. Ale siwy sam tego chciał, no sam tego siwy chciał. Już dwa razy mnie chciał wyjebać, to teraz dostał.
No, wsiadaj.
A pan Meksykaniec?
Si.
Ten siwy mnie wychujał, spierdolił z moim tematem, z dupca z tym tematem. O, widzisz, to robi zdjęcie, to jest konfident. Zobaczcie. Widzicie? To jest on.
Mówię, że go psy zawinęły.
Mam was!
No psy go zawinęło, się rozpierdolił na psiarnię, stary.
Kto?
Mam zdjęcie, jak był w radiowozie, <laughs> odjechał stary ten.
Nie, no nieprawda.
I rozjebał się z tematem, stary, no. To jest pierdolona konfitura.
Czy wy chcecie mnie w chuja zrobić?
No bo ja na pewno nie, stary, bo ci, wiesz, nie się mu teraz w samochodzie, nie?
Nie, nie, to on! Najpierw on powiedział, że mam marihuanę.
Gdzie macie te 10 gieta?
Gdzie jest 10 gieta siwy, bo ty masz je, no. Albo pieniądze.
Mam je przy sobie, mam je przy sobie.
To pokaż koledze tutaj.
Ale najpierw ci pokażę nagranie.
Dobra.
Nagrałem, jak ten rudy mówi na policji, że mam marihuanę. Mam wszystko nagrane.
Chętnie to zobaczę, chętnie to zobaczę, dawaj, pokaż.
Już, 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 tylko znajdę, bo tutaj nagrywałem też w środku. <laughs> Mam cię, rudy. Ani takiego interesu nie zrobisz, ani tamtego.
Powiem ci, że ten gość jest jakiś dziwny.
Dobra, schowko masz jeszcze na 10 gieta.
Dobra, dobra, a jak tutaj winąć?
On pojedzie sobie na komendę.
Nie, spokojnie, po prostu daliście temat nie temu człowiekowi, co trzeba. Z siwym nie ma co robić biznesów. To jest, kurwa, wiesz, dwulicowiec. Gdzie za to palenie? I najebać tego siwego, wziąć mu tą dychę, czy co?
Ja zaraz pokażę nagranie, wszystko nagrałem.
Okej, dycha temat, dobra. I za chwilę to wszystko opierdolę i będzie ogarnięte.
Dobra, jak będziecie dobrze sprzedawać, jeszcze wam pokażę miejscówkę, gdzie można sprzedawać.
Ja to wszystko to wyprostuję, wiesz, ogarnę tego siwego i odzyskam też temat.
W nocy też macie dobre imprezy.
Ta?
Na Rockford. Tam możecie
Rockford?
Mam nagranie, mam nagranie, słuchaj tego.
na spokojnie sprzedać.
Dobra, dobra, w takim razie się łapiemy.
10 gieta widziałem, kurwa, kupował od Meksykańców. Ten gość, przeszukajcie go. Ma dychę przy sobie.
Nie, no nie ma. Słyszysz? Słyszysz? Wszystko nagrałem.
Nie, nie, to są jakieś pomówienia.
Wszystko nagrałem. Słyszałeś to?
To są jakieś pomówienia.
Cały czas miałem telefon włączony.
Ale jak mógł to, jak mogłeś to nagrać?
Ma dychę jarania.
Jak mogłeś to nagrać?
Mam dychę jarania. Cały czas wszystko nagrywałem. Wszystko od początku
Jeszcze raz pokazać nagranie?
Możesz pokazać jeszcze raz to nagranie?
nagrywałem, Rudy.
Możesz pokazać jeszcze raz to nagranie?
Oczywiście, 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 wszystko nagrałem. Słuchaj tego, słuchaj tego, puszczam.
Posłuchaj uważnie, posłuchaj uważnie.
Słuchaj, słuchaj.
Ma jaranie przy sobie, 10 gieta, widziałem, kurwa, kupował od Meksykańców. Ten gość, przeszukajcie go.
Słyszysz? Słyszysz?
<laughs> Spierdalam stąd. O kurwa. Jak on mnie nagrał? Jak to jest możliwe, że mnie nagrał? Dobra, mam dychę tematu i kurwa samochód. Wyjebane mam w to. <laughs> Kurwa, ale jaja są na tym serwie. Szkoda, bo z Wagusami mi się dobrze odgrywało. Może ich przeproszę po prostu, wszystko wyjaśnię. Albo stanę już na ścieżce konfidenctwa.
<laughs> Kurwa, chyba jest przypał. Nie odbieram, muszę tu... Schowam się gdzieś, żeby mnie kurwa nie znaleźli. No Alvarez się wkurwił trochę, szkoda Alvareza, bo dobrze podszedł profesjonalnie, no ale nie wiedziałem, że siwy mnie nagrywa, no. <clears throat> Muszę to wszystko przemyśleć. Oh fuck, ale narobiłem rabanu. Ale narobiłem rabanu. Nie odbieram, pierdolę to. Najlepszym być, naprawdę chcę.